Dzień dobry moi drodzy, Bartosz Janiszewski, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym porozmawiać z wami na temat żywienia, a stanów depresyjnych. I tak, to będzie miało niesamowite powinowactwo i istnieje coraz więcej badań naukowych, które rzeczywiście będą potwierdzać to, o czym dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać. Oczywiście linki do literatury znajdziecie poniżej materiału. Natomiast stwierdziłem, że jest tyle błędnych informacji, jest tyle różnych amatorów żywienia, którzy próbują zarażać swoimi teoriami inne osoby, że no czas wreszcie wziąć pod lupę ten temat i pokazać wam, że to nie jest tak, że żywienie ma się nijak do tego, w jaki sposób my funkcjonujemy. Mam tutaj na myśli raczej nasz psychostan, ma się nijak do tego, jak funkcjonujemy na co dzień w kontekście psychicznym, jakie podejmujemy decyzje, jak się czujemy i to wcale nie jest tak, że jedyne rozwiązanie, chociaż słuszne oczywiście, to selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny. To oczywiście też jest na pewno bardzo ważny aspekt, natomiast warto będzie wziąć pod lupę ten temat z punktu widzenia żywienia, ponieważ to będzie miało cholerne znaczenie. Także jeśli chcecie posłuchać, zostać tu ze mną na dłużej, <laughs> zwłaszcza że jestem na zewnątrz, jest mi trochę zimno, no to dajcie mi te kilka minut, a obiecuję, że się nie zawiedziecie. Zapraszam. Słuchajcie, nie da się ukryć, że nadwadze otyłości towarzyszą stany depresyjne i to będzie miało korelację nie tylko z tym, że się porównujemy, nie tylko z wpływem mediów społecznościowych na to, w jaki sposób my postrzegamy siebie. Pojawia się literatura, która wskazuje na powinowactwo między niedoborem witaminy B9, czyli kwasu foliowego, witaminy B12, witaminy D oraz niezbędnymi nienasyconymi kwasami tłuszczowymi, a stanami depresyjnymi. Niedobór B9 oraz B12 może mieć niesamowite znaczenie z punktu widzenia metabolizmu S-adenozyno-L-metioniny, która jako donor grup metylowych może mieć z kolei kolosalne znaczenie z punktu widzenia prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. A te grupy metylowe z kolei również będą miały kolosalne znaczenie z punktu widzenia tworzenia neuroprzekaźników, takich jak na przykład serotonina, co będzie na pewno istotne dla osób, które na przykład korzystają z zewnętrznych źródeł, takich jak na przykład selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny. Kolejna mega istotna sprawa, w wyniku odłączenia grup metylowych od S-adenozyno-L-metioniny powstaje S-adenozyno-homocysteina, która wewnątrz komórek w pewnym momencie przekształca się w homocysteinę, a wzrost homocysteiny z kolei będzie miało niesamowite powinowactwo z miażdżycą, ze stanami miażdżycowymi, co z kolei będzie wpływać na zmiany otępienne. Dodatkowo warto będzie wspomnieć a propos Homocysteiny o tym, że ona również będzie wpływać bezpośrednio na tworzenie się neuroprzekaźników, na ich prawidłowe funkcjonowanie, co znów możemy przełożyć na na przykład stany lękowe, stany depresyjne. Warto będzie wspomnieć o badaniu, które pokazuje powinowactwo między wzrostem homocysteiny u kobiet ciężarnych a ryzykiem powstawania schizofrenii. Jeśli mowa o zdrowym żywieniu, na pewno nie możemy pominąć również kwasów omega-3, które wchodzą w skład osłon mielinowych neuronów. Kwasy omega-3, a w zasadzie ich prawidłowa ilość w naszej diecie również będzie wpływać bardzo korzystnie z punktu widzenia ograniczenia takich prozapalnych cytokin jak na przykład interleukina 1, interleukina 6, interferon gamma oraz TNF-alfa. Uważa się także, że niedobór kwasów omega-3 stanowić może biochemiczny marker depresji. Odnotowuje się również w badaniach, że o wiele więcej stanów depresyjnych istnieje w krajach, w których tak naprawdę spożycie ryb, produktów pełnoziarnistych, warzyw, owoców jest o wiele mniejsze. Ma to na pewno znaczenie nie tylko z punktu widzenia kwasów omega-3, ale także właśnie z punktu widzenia witamin z grupy B. Na pewno kwestia badań jest bagatelizowana przez sporo osób i nawet te badania podstawowe, takie jak właśnie morfologia z rozmazem, czy po prostu podstawowa morfologia, ona również będzie miała znaczenie z punktu widzenia naszego zdrowia, ponieważ na przykład takie MCV, a w zasadzie niska liczba MCV może na przykład być czerwoną lampką, która pokazuje nam, że jeśli chodzi właśnie o wspomniane wcześniej B9 czy B12, może ich być za mało w naszym organizmie, a w zasadzie stężenia B9 i B12 w naszym organizmie. Kochani, często również mówi się o tym, że warto będzie jeść sporo błonnika, ponieważ, no właśnie, ponieważ większość z nas kojarzy to tylko i wyłącznie z perystaltyką jelit, czyli takim prawidłowym ruchem jelit, prawidłowym cyklicznym wypróżnianiem się, regularnością tego wypróżniania się. Natomiast warto również będzie mówić o tym głośniej, że na przykład frakcje błonnika będą korzystnie wpływać na przykład jeśli chodzi o osoby, które borykają się z problemem takim jak zaburzenia glikemiczne pod tytułem insulinooporność. I tutaj frakcje rozpuszczalne błonnika korzystnie, bardzo korzystnie wpływają na wchłanianie się glukozy w układzie pokarmowym, co korzystnie będzie wpływało na nasze funkcjonowanie z punktu widzenia wydzielania insuliny. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ hiperinsulinemia bezpośrednio wpływa na pobudzenie naszego apetytu. Podsumowując, to też nie jest tak, że wybieramy większe, mniejsze zło, wybieramy produkty, które i tak, i tak nas trują, bo wszędzie po prostu słyszymy o pestycydach, wszędzie słyszymy o antybiotykach i wszędzie i tak wszyscy chorują i tak dalej, i tak dalej, że generalnie świat jest zły. To też nie jest na pewno korzystne dla naszego układu nerwowego, dla naszego samopoczucia, myślenia. Dlatego polecam Wam po prostu nie czytanie na forach, które nie są związane z dietetyką lub są związane, ale nie wypowiadają się zazwyczaj tam dietetycy czy lekarze, tylko osoby, które na przykład się nudzą, które wyczytują przeróżne spiski, które bezpośrednio będą wpływać na nasze życie, że za chwilę już praktycznie koniec, że wszyscy po prostu zginiemy i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam Was do tego, żebyście poszerzali swoją wiedzę o takie materiały, tak jak na przykład moje materiały, czy podcasty, tak jak na przykład moje podcasty, czy ogólnie specjalistów z branży, ponieważ my naprawdę sobie możemy pomóc i naprawdę możemy wpłynąć bezpośrednio żywieniem na nasze samopoczucie. Dlatego też zawsze powtarzam, że jedzenie możemy wykorzystywać również jako narzędzie do tego, że czujemy się lepiej. Dzięki, że jesteście ze mną. Pozdrawiam. No i cóż, do jutra. Pa, pa.